Bierzemy sprzęt, ta góra dzisiaj jest nasza.
Dawid, Killer, Mario. Nieszkodliwi wariaci
To zaczyna się grubo.
czy detektywi?
Cholera, jednak drut, no.
Stary, znowu butelki.
Drugi zły strzał. Stop, stop!
Potrzeba sapera.
Odkrywcy przeszłości.
Skoczyła mi trochę adrenalina, mam ochotę to zrobić.
No. W końcu wrzesień. Mamy to, co chcieliśmy.
Oryginalna produkcja telewizji Fokus TV. Misja Skarb. Jutro o 11:15. Jego bezwzględny kapitan Neve Campbell i Tim Roth. W dwuczęściowej adaptacji słynnej powieści Jacka Londona. Nieznoszący sprzeciwu żeglarz, miłość i niezwykła przygoda. Wilk Morski. Część pierwsza w czwartek o 20:10. Część druga tydzień później o 25:00. Nuggetsy z kurczaków dorównują w fast foodach popularnością hamburgerom. Odkrywamy kulisy ich produkcji. Fokus na dokument. Kurczaki w fast foodach. W niedzielę o 21:00. Dziś wieczorem w Fokus TV. O 20:00 Supermocni. O 21:00 mordercze przeprawy w Kolumbii i Tadżykistanie. A o 22:00 Hell on Wheels. Witaj w piekle.